Dzień dobry. Dzisiaj robimy podsumowanie naszej przygody z fertygacją cebuli.
Tak, porozmawiamy i podsumujemy, czy ta fertygacja się opłaca, jakie są jej zalety.
We wcześniejszym odcinku jeszcze na etapie wzrostu nagrywaliśmy stan plantacji. Mówiliśmy, co na tej plantacji się działo od samego początku i na czym nam najbardziej zależy. Więc rzecz dla nas najważniejsza to uzyskać stabilność plonowania i trzeci rok z rzędu jakby wiemy, że ten wynik jest zbliżony do tych, które uzyskiwaliśmy w latach poprzednich, czyli to jest plon w granicach 75 ton. Natomiast też to, co na ten plon w tym roku miało bardzo duży wpływ, to jest obsada, która była bardzo, bardzo duża, bo to były 4 jednostki na hektar, czyli tak naprawdę o jednostkę za dużo. Wiemy, że to raczej nie pozwoliło wykorzystać potencjału tej rośliny do wzrostu, bo one miały mało miejsca, wiadomo, później presja chorób przy tak zagęszczonym łanie jest dużo większa, więc to też jakby zaważyło na plon. Ale mimo wszystko, mimo tych wszystkich trudności, w tym roku plon również mieścił się w granicach 75 ton z małym haczykiem. Natomiast też musimy pamiętać, że to jest cebula w typie amerykańskim, czyli taka cebula, która jest w stanie takie plony spokojnie osiągać. Czy takie plony w tym roku byliśmy w stanie zebrać na plantacjach bez fertygacji?
Chyba nie, bo co prawda tutaj ja od razu chciałbym podsumować, że no, bezsprzecznymi takimi zaletami fertygacji jest nie tylko to, że nawozimy, ale również to, że tak, no nie lejemy rośliny z góry, więc tutaj jakby presja chorób jest od razu mniejsza. To nawożenie jest bardziej precyzyjne, tak? Czyli no to teoretycznie zużywając mniej nawozu, no możemy osiągnąć ten sam efekt, prawda? No i oczywiście tak, no, nie ubijamy tej ziemi, więc nie doprowadzamy czyli nie deszczując, nie doprowadzamy do degradacji tej ziemi, czyli nie ubijamy jej. No czy można by było osiągnąć ten sam efekt? No tutaj i tak trzeba by było w pierwszej dawce dać te 350 kg nawozów wieloskładnikowych, później druga dawka, no to też jakieś 250 kg nawozów też trzeba by było dać. Może opowiedz, ile tutaj było tych nawozów dawanych, w ilu dawkach?
W masie wnieśliśmy około 250 do 300 kg, chyba nawet nie było to 300, około 250 kg nawozów, które były podawane w fertygacji. Dawka jednorazowa była około, powiedzmy, 15 kg, więc my tych fertygacji zrobiliśmy około 17 w całym sezonie. I tak naprawdę był to okres czerwiec, lipiec, sierpień. I tutaj wnosiliśmy na początku nawozy o składzie zrównoważonym, później potasowym.
No właśnie, i to jest też na pewno bezsprzeczna zaleta fertygacji, że możemy tak naprawdę bardzo często regulować skład tych nawozów, tak?
I tak było.
A tutaj w przypadku nawozów posypowych tak naprawdę robimy dwa zabiegi, no i tak naprawdę liczymy na to, że roślina sobie wykorzysta, co akurat w tym momencie potrzebuje, tak?
Mhm.
A tutaj możemy precyzyjnie dawkować.
Tak, tak właśnie było. My te dawki jakby dobieraliśmy, zwiększaliśmy albo zmniejszaliśmy w zależności od sytuacji na polu, od sytuacji pogodowej i tak dalej. Staraliśmy się jakby zrównoważyć to, co w tej glebie się znajduje, bo mieliśmy analizę gleby, widzieliśmy, że tu jest problem z magnezem, że trzeba skupić się na nawozach potasowych i tu fertygacja dała nam taką możliwość, czego byśmy nie byli w stanie osiągnąć przy nawożeniu posypowym.
Mhm.
Natomiast jeżeli chodzi o koszty, to przy obecnych cenach nawozów one wyszły, myślę, że bardzo zbliżone, ponieważ gdzieś musimy się jakby liczyć z tym kosztem w granicach 3-3,5 tysiąca na hektar i tak to w tym roku mniej więcej by wypadło w jednej i w drugiej wersji.
Oczywiście tutaj temat jakby nawożenia azotowego jest zupełnie innym tematem, bo w przypadku jednego i drugiej technologii jest taki sam.
Tak, bo to jest... Tak.
No dobrze, tak, a jeśli chodzi o plonowanie i przy tych cenach, no to nie jest aż taki przerażający koszt, tak? No bo jednak 75 ton z hektara, ceny na cebulę są w tej chwili dość dobre.
Mhm. To, co jest dla nas najważniejsze, no myślę, że na dobrych glebach, na takich glebach wypoczętych, czyli takich, na których nie było wcześniej intensywnej uprawy cebuli, o dobrej strukturze, bardzo pilnowanej. Pewnie są plantacje w Polsce, gdzie takie plony w granicach 70-80 ton cebuli w typie amerykańskim były. Natomiast tutaj w naszym rejonie, gdzie ten rejon jest bardzo warzywny i tej cebuli uprawia się naprawdę bardzo dużo, no były to, nie, o ile były, to były to nieliczne plantacje. Natomiast tutaj mamy to potwierdzenie, że nawet niezależnie od roku, nawet popełniając takie błędy jak tutaj przy ilości obsady, cały czas jakby mamy tą stabilność plonowania, wierność plonowania i jakby niezależnie od roku, bo te lata były naprawdę bardzo różne, w różnych momentach przychodziły nam jakby różne problemy, tak?
Mhm.
Czy zimna, chłodna wiosna, czy później gorące lato, problemy z chorobami. W każdym roku gdzieś ten rozkład opadów i temperatur był inny, a my uzyskaliśmy cały czas plon na tym samym poziomie.
Tak, i ta wysokość tego plonu, o której mówię, czyli 75 ton, myślę, że no przy optymalnych jakichś warunkach i w super warunkach glebowych by była do osiągnięcia może też bez fertygacji, ale trzeba na to zwrócić uwagę, że mamy też takie plantacje, gdzie na słabych ziemiach 40 ton. Też spotkaliśmy się nawet z takimi polami, gdzie tylko 10 ton jest cebuli z hektara z typu amerykańskiego, tak? Czyli no, to też wszystko zależy od stanowiska. A tutaj, tak jak mówisz, fertygacja nam pozwala na tą powtarzalność, tak? Czyli niezależnie od roku, jak on tam wyglądał przebieg pogody, no co roku mniej więcej ten plon jest na tym samym wysokim poziomie.
Tak, ja naprawdę myślę, że gdyby obsada była trochę mniejsza, ta roślina miałaby jakby więcej miejsca, to jest raz, ale dwa, też ona konkurowała z sobą o składniki wodę i tutaj bardzo trudno w tym okresie lipca dostarczyć tej wody w optymalnej ilości.
Mhm.
I tutaj pewnie też były takie momenty, gdzie jej chwilowo brakowało. Ale przy takiej obsadzie ten plon i w tym roku myślę, że chyba nie ma czego się wstydzić.
Właśnie, no i chyba podsumowując, nawet jeśli koszt nawozów byłby no, podobny, no to już w ogóle jest tutaj na pewno duża korzyść. Nawet jeśli on by był, podejrzewam, ciut wyższy, no to tą zwyżką plonu w stosunku do tradycyjnego nawożenia myślę, że spokojnie byśmy to nadrobili. Także no, ja uważam, że tutaj bezsprzecznie zalety fertygacji trzeba docenić.
No na pewno nie będziemy tutaj poruszać kwestii cen, kosztów sprzętu, no bo jakby jest tak ogromny wachlarz tych wszystkich ofert, jeśli chodzi o całą instalację i te linie. Natomiast musimy też liczyć się z tym, że to jest koszt bardzo duży na początku, ale większość tych elementów możemy jakby przez wiele lat tak wykorzystywać, więc tutaj kwestia tylko taka, czy my się przestawiamy na taki rodzaj nawożenia i odżywiania.
Wykorzystać.
My mówimy, że jesteśmy w stanie poprowadzić tak plantację, aby było to korzystne i dla pola, dla gleby, i dla jakby całego systemu odżywiania rośliny i jakości tego towaru i wierności plonowania, to tak jak najbardziej.
Takie. No dobrze, także dziękujemy za podsumowanie i do zobaczenia.
Dziękujemy bardzo. Do zobaczenia.